Cześć! Chciałabym Was zaprosić dzisiaj na warsztaty poetyckie dla każdego, które będą dwudziestego trzeciego listopada, to jest niedziela, o dwunastej, yy, i potrwają tak za dwie godzinki. Yy, I naprawdę może przyjść każdy, nawet ten, kto nie pisał jeszcze wierszy. A dzisiaj chciałabym Was zaprosić wierszem, który pisaliśmy ostatnio. Yy, akurat tak się składa, że ostatnio pisaliśmy pantum, taka forma powracająca. I wyszło mi coś takiego. Przekomarzanka. Ludzie jak krople, pomiędzy sobą mają tyle, co nędzarz pieniędzy. Od czasu do czasu nic przyjemnego, szaro-niebieskie, niedźwięczne ego. Siebie mają deficyt, jak nędzarz pieniędzy, porównując się do kogoś drugiego. Szaro-niebieskie, niedźwięczne ego od rana do nocy w głowach im dźwięczy. Porównując się do kogoś drugiego, żyją smutno, wciąż jęcząc. Od rana do nocy. W głowach im dźwięczy stan umysłu porzuconego. Żyją smutno, wciąż jęcząc, nam to zabiera powietrze. Stan umysłu porzuconego jak klaustrofobiczna przestrzeń. Nam to zabiera powietrze, ludzie jak krople. Pomiędzy ta klaustrofobiczna przestrzeń od czasu do czasu majstersztyk. To tyle na dziś. Zapraszam Was serdecznie. Miejcie dobry dzień. Trzymajcie się. Cześć.